Więc tutaj patrząc na tamto, że tam nam zeszło tam 1/10, więc tutaj należy przypuszczać, że to może być, jeżeli porównamy jedno z drugim, no to wie pan, to jest <laughs>
O kurde. Ho, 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 ho.
to jest ilość. Tak mi się przypomniało, że akurat tam było troszeczkę bardziej mokro w samym rogu. Nie wiem, czy to nie może być, no to, że tutaj jest mniej, może było bardziej, tam jest faktycznie wyżej, może jest tu pochylone, że częściowo tam, że tam spływa. Tu faktycznie ta plama jest tutaj, pod nami.
Tak, pod nami, tu, tu.
Pod nami, no.
Tu, gdzie my teraz siedzimy, jest największa plama i tamten róg to ma największy syf.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Ale to tego tu jest po prostu, tu maksymalnie poszło. To jest tam w rogu i to nawet nie w samym rogu dałem, tylko troszkę wyżej, więc tam faktycznie waliło niesamowicie.
Czyli to muszę rozebrać.
Dobra.